Cześć, witamy w naszym pierwszym odcinku gier horrorów. Czyli dzisiaj nakręcamy Slenderman, czyli Slenderman musi umrzeć. W tle jest trochę muzyka, bo mój brat słucha. A więc jesteśmy trochę wystraszeni. Bardzo się cykamy, bo ta gra jest przerażająca i ryje psychikę.
Ale mam pistolet, więc...
No, mamy pistolet na Slendermana, więc chyba sobie poradzimy.
Cholernie się boimy. Matko Boska.
Trzymajcie kciuki. Zapraszamy do lajkowania, komentowania i subskrypcji.
Jak będzie więcej łapek w górę, będzie więcej odcinków z horroru. I możliwe, że Minecrafta.
Czekaj. Kurczę, nie da się. Ja pierdolę. Ej, no nie strzelaj! Dobra, zabrałam to.
To amunicja była.
No zabrałam to coś.
Mamy 4 na 10.
4 na 10? 14? Slenderman! On biegnie tu! Strzelaj go! Strzelaj go! Strzelaj go!
Boję się.
No wyjrzyj przez tą ścianę! Nie mamy ammo! Zabił nas! Fuck that shit!
Kurde.
Sorry.
No i co? I zostaliśmy zabici, więc od nowa. Kurde, widzieliście tego Slendermana? Jaki on był przerażający. Normalnie zryło mi banie na maksa.
Nie ma pistoletu. Nie wiem jak...
Jest pistolet!
A jest, rzeczywiście.
Dobra, zabierz go.
Nie wiem, jak my sobie... Wracamy do tego miejsca, gdzie była amunicja.
Tak. I tam będzie znowu chyba Slenderman. My się myli z Minecraftem.
Dlaczego wtedy był hamburger? Bo tego nie rozumiem. To chyba było jedzenie.
Do jedzenia, żeby się napełnić, żeby życie napełnić.
Tak.
Nie ma Slendermanka.
W lewo zobacz. Plecy.
Obczajam.
Dobrze. Spoko.
A te drzwi?
Typie, ja się boję.
Ja też, ja na to nie patrzę.
Nie da się otworzyć.
Ich się nie da otworzyć. Kurde.
A tam nie chodź, dobra? O! <laughs> No idź stąd! <laughs> Co to było? To wyjdź.
O!
To było dobre. Co to jakiś martwy gościu.
Jeśli...
Ej, on był bez głowy.
Ja Slenderman!
To nie w podłogę. Strzelaj! Cofaj się! Cofaj się!
Kuba, strzelaj tym!
Jest! O!
Zabiła go!
Udało nam się! Brawa! Kurde, głupi Slenderman. No zabiłaś go!
Ale masz ten, ale nie mam pistoletu.
Nie ma amunicji.
Amunicji.
Nie ma, szukaj amunicji teraz.
Kurde. Dlaczego mnie nie wesprzecie?
O!
Kurde, przestraszyłam się, ej.
O, ja nie mogę.
Ej, a jak on się odradza, no nie?
Tak. O kurde. Nie, ich jest kilka.
Latarka nam zgasła. Nie chce się zapalić.
Uff. Chcę się zapalić, tylko ją wyłączyłaś, no.
Jest tutaj coś, Kuba?
Nie.
A tu?
Nie. Korytarz ma być. Nie. Teraz ty patrzysz. Nie. Teraz patrzymy. No.
No ej!
Dobra, nie ma nic, nie ma nic.
Ta gra jest porąbana.
Tam też nie ma nic.
Dziura w ścianie! Du, du, du.
Przechodź przez nią.
Na pewno?
Pułapka. Pułapka, on tu będzie.
No właśnie.
Kurde, dla Kuby to jest wszystko pułapką, ej.
No nie, no bo to jest ściana rozwalona.
Ej, idziemy tam?
No kobieto, ściana rozwalona.
Ale nie ma amunicji.
No właśnie.
Ej, przechodzimy tam?
Nie. Ale on nie wyskakuje nic.
No właśnie.
To jest tylko gościu.
Anorektyk w garniturze.
No.
Troszeczkę za dużym.
I trochę zwisające ma łapy.
O, i co tam było?
Tam ktoś leżał.
To... O Jezu. Co to jest?
Jest tam coś. Amunicja chyba. Amunicja! Ammunition!
Ej, rzeczywiście, E. Ile mamy?
Ammunition! 10! Pięknie! Nie strzelaj w niego, on jest trupem.
Wiem, że jest zabity.
On nic nie robi.
Mamy 10 amunicji.
A, ammunition!
Mleczko.
Picie! Weź! 103, 3 serduszka na dodało. 3 życia. Ej, przestań tak robić.
Ale to mi się samo wyłącza.
Ej, baterie się kończą.
Wyłącza.
Kup baterię będzie...
O! Ej, co to było? Takie bum.
Materac. Kup baterię to będzie okej, moim zdaniem.
Moim zdaniem dzisiaj tu strzelaj Slenderman.
No.
Książki.
Ammunition!
A nie, amunicja.
Ammunition! 20 ammunition!
Nie, 10.
Jest!
10.
10, 10. Ammunition, ammunition,
Ej, ja już się chyba zaraz posram w gacie.
ammunition.
A ja nie.
Przecież mam ammunition.
Kurde, ta gra tak ryje psychikę, że masakra.
No.
Ammunition do strzelby!
Nie da... O jest.
Do strzelby! To jest ammunition do strzelby. Tak.
Jaki czat, ej!
No bo taka jest, nie? Takie kołki.
Widzicie? Trzeba zbierać, ej.
Ej, na zdjęciach ten Slenderman wygląda groźniej niż wyskoczy.
No właśnie.
Tylko to boimy się tego, że on wyskoczy. Nie to, jaki on jest, tylko jak wyskakuje.
Ale nie, on nie wyskakuje, bo on bije tak. Idzie i tak bije, nie? Przecież nas zabił przed chwilą. Mamy pistolet, ammunition, to jest ten gówno i spoko. Ale patrzcie może tam, bo cię zabije zaraz. Kobieto. To jest ta recepcja, tak? Czy nie?
Recepcja.
Pusty zakątek.
Mądrze. Kuzynko. Głowa.
To jest głowa, a nie dynia? A głowa.
Głowa.
Slendermana.
No. Nie, nie.
Nie, raczej nie.
Jest za fioletowo chciałem powiedzieć. Za człowiecza. Człowiecza.
Krew.
A mnie... Co to jest za gościu z materacem?
Patrz. Znowu.
Ja, jaki gościu, ej. Posrało ich jakieś tortury. Ej, ale ej.
Nie przez większy czas nie będzie, przez kilka miesięcy, może i rok. Bo mieszkamy oddzielnie. Co to za babka?
Postaramy się nagrywać filmiki jak najczęściej. W takim składzie, jak jesteśmy teraz.
Nie strzelaj!
Złota kartka, bierz ją.
No nie mogę.
Nie da się.
Ej, to może takie są pułapki.
Nie, bo nie ma łapki.
No ej. Mamy zbierać złote kartki.
7 kart. I co? O Jezus, się przestraszył.
Jezus, się wystraszyłam. Mamy trochę przeciąg.
Jakby co, to my wszyscy mamy...
Jest?
Co? Nie.
Obczajem bazę jest.
Jak coś, to my wszyscy mamy z Facebooka. I możecie się pytać,
Złota kartka znowu.
co nagrać.
Ale dlaczego jej się nie da zebrać? Jestem tego mega, mega ciekawa.
Więc jak macie Facebooka, to
O, jest hamburger.
wchodźcie i zadawajcie pytania, jakie można gry nagrać. Jezus! Ej, ona się pojawiła tak nagle. Piorunem.
No.
Ja się boję.
Słuchajcie tego. Nasza kamera niestety ma jakiś dziwny limit i
Można tylko 10 minut nagrywać, więc za chwilę kończymy i będzie druga część.
będziemy nagrywać gry Slendermana po częściach, więc czekajcie na nowe części.
Za chwilę. O fuck. Inne gry też. Co to?
Jeżeli będzie... Ile łapek?
10 łapek na początku.
10 na początek łapek. Nagrywamy drugą część Sanatorium Slendermana.
A jak będzie 20, to możliwe, że Minecrafta. Ammunition! 29 ammo, 29 ammo. My koksimy w tą grę, no ty koks.
Mleczko.
Mleczko. Widzisz, ile mamy życia?
Kurde, ej.
Nie obrażaj kurczaczków.
Powiedziałam kurde.
No czyli kurde.
Ej, a może spróbujemy tam iść? Mam kasę. Mam.
<laughs> Mam kasę, jestem dealerem.
<laughs> Mam życie i mam ten dużo amunicji. Idziemy?
<laughs> Mam kasę.
Idziemy?
Normalnie GTA, mam kasę.
Ja idę tu.
To idź, ale patrz, bo
Przy 9 minutach już się ten.
Wiem.
29 ammunition.
Ej, ale będzie ten 9.
Dobra, więc kończymy filmik.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.
Niech on się sam wyłączy. On się sam wyłączy. Czemu tak długo trwa? Dobra.
Dobra, więc...
Wiem, że się mega, mega boję.
O, ammunition też.
Nie.
Albo i nie. Tak, ammunition. No więc kończymy odcinek. Pa, pa.
Zapraszamy do lajkowania, subskrypcji oraz 10 łapek.